Witam Was na kanale Niech to szlak. Ja jestem Niech to szlak, a to jest seria filmów Król Gór. Filmów, w których zdobywamy koronę gór Polski. A dzisiaj wyjątkowy odcinek, ponieważ zdobędziemy najwyższy szczyt Korony Gór Polski. Rysy. 2499 metrów nad poziomem morza. O, czekajcie, tutaj. Taki niepozorny szczyt, ponieważ te góry wydają się dużo, dużo wyższe. A to tamten szczyt właśnie jest najwyższym szczytem na terenie Polski. Jesteśmy w Tatrach. W Tatrach to nie jest najwyższy szczyt. Najwyższy szczyt to jest Gerlach, ale leży on po słowackiej stronie, czy jak tam częściowo. Więc my zdobywamy Rysy. Jesteśmy przy Morskim Oku. Za moimi plecami znajduje się schronisko Morskie Oko. Musicie wiedzieć, że ten szlak jest dosyć wymagający, a nawet bym powiedział bardzo. Jeśli nie macie doświadczenia z ekspozycją, nie macie zbyt dużej kondycji, to myślę, że wpierw powinniście pochodzić sobie troszkę po górach, robiąc inne szczyty w Koronie Gór Polski, a na koniec zaatakować właśnie ten szczyt. Żeby rozpocząć przygodę z Rysami, musicie najpierw przyjechać do Zakopanego, stamtąd dostać się do Palenicy Białczańskiej. To jest miejsce, w którym wchodzicie na teren parku, Tatrzańskiego Parku Narodowego. Znajduje się tam duży parking, na którym możecie zostawić samochód, ale pamiętajcie, że zanim tam przejdziecie samochodem, musicie wykupić bilet parkingowy przez internet. Inaczej nawet nie podjedziecie tam w okolice tego parkingu. W sezonie jest tam bardzo dużo ludzi, więc żeby wejść na szczyt Rys, najlepiej przyjechać jest tu wcześnie rano. Teraz jest godzina 6:40. Na parkingu byłem o godzinie 5 i z parkingu do Morskiego Oka idziecie sobie taką asfaltową drogą. Jest to parę kilometrów. To podejście zajmuje około 2 godzin i znajdujecie się w tym przepięknym miejscu. Teraz mamy niesamowitą okazję być tutaj prawie samemu. No, tam jest dwójeczka, trójeczka turystów. Będąc tu w południe w sezonie nad Morskim Okiem potrafi być około 2000 osób. Jest naprawdę tłum, który oblega te całe jeziorko.
Teraz, moi drodzy, mamy okazję być właściwie w pojedynkę. Jest to niesamowity moment. Rysy jeszcze skrywają się w cieniu. Słońce już powoli wychodzi. Jest 7 rano. My ruszymy teraz dookoła Morskiego Oka. Można obejść je z dwóch stron. Następnie spod Morskiego Oka do Czarnego Stawu, który znajduje się w tym miejscu, a następnie tędy, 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 tędy na szczyt Rys. Droga zajmie nam jakieś 4 godziny 15 minut. Jest to około 5 km i aż 1180 chyba 9 metrów przewyższenia, więc naprawdę jest to bardzo wymagające podejście. Po drodze będą też łańcuchy. Dobrze ze sobą zabrać rękawiczki techniczne, które zabezpieczą wasze dłonie, oraz kaski, ponieważ jednym z większych niebezpieczeństw na szlaku to są inni turyści, którzy wspinają się nad nami i mogą zrzucić na nas kamienie. W sezonie jest tu naprawdę bardzo dużo ludzi, czasami nawet są zatory na tych łańcuchach, więc warto jest przyjechać jak najwcześniej, żeby jak najszybciej wejść i jak najszybciej zejść, zanim pojawi się tutaj reszta zdobywaczy gór, czyli królów gór. Dobrze, to tyle słowem wstępu. Ruszajmy ku przygodzie. Taka ciekawostka geograficzno-biologiczna. Gdyby was pani pytała w szkole, to Morskie Oko jest największym zbiornikiem wodnym na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego i w najgłębszym miejscu ma ponad 50, prawie 51 metrów głębokości. I bardzo ważne, żeby tutaj nie wrzucać jakichś rzeczy do tego jeziora, ponieważ jest tutaj ta bardzo specyficzny fauna i flora. Jest przede wszystkim zakaz kąpieli, co też dotyczy moczenia nóg w stawie. Można dostać za to mandat. Nie dokarmiamy zwierząt, nie kąpiemy się w Morskim Oku ani w Czarnym Stawie. Nie latamy nad nimi dronem, bo często pewnie turyści przyjeżdżają, chcą zrobić piękne selfie z góry. To dlatego, że dron może mieć awarię, może wpaść do wody, wtedy baterie mogą się rozlać i skazić wodę.
Więc pamiętajmy, żeby przestrzegać tych wszystkich przepisów, które widnieją wszędzie na karteczkach. One są po coś. Nie są, żeby wam utrudnić życie, ani żadnych tam widzimisiów. One są przemyślane i są stworzone po to, żeby inni mogli też się dłużej cieszyć tym pięknym widokiem na to niezwykłe miejsce. Bohater dzisiejszego odcinka, czyli Rysy, znajduje się na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego. Jest to jedyny na terenie Polski obszar wysokogórski. Ze względu na położenie oraz trudność dostępu zachował się dosyć długo w dziewiczej formie. Dopiero w XIX wieku dotarł tutaj człowiek z przemysłem i zaczął odciskać swoje piętno na tym obszarze. Dlatego też naukowcy pomyśleli sobie, że może byłoby fajnie stworzyć rezerwat, coś na wzór rezerwatu Yellowstone, który był pierwszym na świecie tego typu rezerwatem. Niestety pomysł upadł, ale w 1955 udało się założyć właśnie Tatrzański Park Narodowy. Ciekawostka, na terenie tego parku występuje kozica oraz niedźwiedź, a sama kozica znajduje się w logo Tatrzańskiego Parku Narodowego jako symbol tego obszaru, tych gór. Po obejściu Morskiego Oka, które powinno zająć Wam mniej więcej 15 minut, dochodzicie do miejsca, z którego rozpoczyna się wspinaczka najpierw w kierunku Czarnego Stawu, które powinno zająć 30 minut, a następnie tam w górę w kierunku Rys. Ta droga w kierunku Czarnego Stawu jest dosyć łatwa, ponieważ prowadzi po takich kamiennych schodach i raczej nikt z tym nie będzie miał problemu, żeby tam dotrzeć, jedynie jeśli macie słabą wydolność, ale robiąc jeden lub dwa przystanki na złapanie oddechu, bez problemu tam dotrzecie. Wyruszałem spod schroniska o 7 rano. Było tam około 6 stopni Celsjusza, więc było dosyć chłodno. Ale w trakcie tego podejścia czuję, że zrobiło mi się wystarczająco go ciepło, żeby ściągnąć kurtkę. Pamiętajcie, żebyście ubierali się na cebulkę, żebyście mogli zdejmować poszczególne warstwy i regulować sobie tym samym Temperaturę ciała. Nie doprowadzajcie do tego, żeby się przepocić, bo później łatwo się wychłodzić. Lepiej zatrzymać się, zdjąć kurtkę lub gdy wam jest zimno, założyć, niż przemarznąć lub przegrzać się i spocić. No i nareszcie docieramy nad Czarny Staw. To jezioro ma 21 hektarów i w najgłębszym miejscu ma ponad 70 metrów głębokości, a nie wygląda. Tutaj u podnóży zaczyna się ścieżka na szczyt Rys. Droga spod Czarnego Stawu zajmie mniej więcej 3 godziny 20. Ale cisza. Właśnie obeszliśmy Czarny Staw i teraz będziemy się wspinać kamienną ścieżką, tak jak tamci państwo tam w tle, na Bule. To jest dosyć ambitne podejście, wymagające, łatwe technicznie, ale kondycyjnie potrafi dać w kość, a następnie tam zaczną się gdzieś łańcuchy. Jest połowa czerwca i pomimo tego, że od kilku dni na dole szaleją upały, to tutaj w zacienionych miejscach jeszcze możecie spotkać tak naprawdę do końca lata taki wieczną <laughs> zmarzlinę, która tutaj jest takim wspomnieniem minionej zimy. Ten śnieg, on troszeczkę jeszcze stopnieje, ale tak naprawdę miejscami tutaj będzie jeszcze w wielu fragmentach gór zalegał.
O, powiem wam, że podejście jest niezłe. Ciśnienie może podskoczyć. Nawet widzę, że komuś wypadła kiełbasa z plecaka. <laughs> Zostawię może jakiś turysta, który opadnie z sił, ją podniesie i zje. O, przepiękny stąd widok na Czarny Staw i tam w oddali na Morskie Oko. Ale pokażę wam to lepiej z miejsca, w którym zrobię postój na tej wielkiej buli. I później ze szczytu jeszcze będzie lepiej widać. Docieram do wielkiego głazu, na którym każdy sobie robi pamiątkowe zdjęcie, ale też dotarła do mnie niezbyt ciekawa wiadomość. Okazało się, że tam przy samym szczycie jest już jeszcze śnieg, a właściwie lód i że jest dosyć niebezpiecznie. I niektórzy Państwo właśnie wycofali się. Ponoć da się przejść, ale jest to też lekko ryzykowne. Więc póki co wspinamy się na górę, ale zobaczymy, jak to wygląda. Niestety nie pomyślałem, nie zabrałem z sobą raczków. A jak się okazuje, że warto nawet czasami w środku lata mieć ze sobą właśnie w Tatrach raczki albo czekan, a na pewno kask, bo wysokie góry charakteryzują się zupełnie innym klimatem i warunkami atmosferycznymi niż zwykłe Beskidy. Jest miejscami niebezpiecznie. Trzeba przechodzić przez te jęzory śnieżne. Całe szczęście są w nich wydeptane solidne stopnie przez wcześniejszych wędrowców, więc póki co można obejść się bez raczków. Ale zobaczymy, jak tam będzie powyżej.
No dobrze, skończyło się przyjemne podejście po schodach. I teraz docieramy do początku łańcuchów, którym już powędrujemy na sam wierzchołek Rys. Póki co nie jest tutaj jakoś trudno, ale łańcuchy na pewno pomagają w utrzymaniu równowagi. Pamiętajcie, 3 punkty podparcia. Nie wciągajcie się na łańcuchach, raczej przy pomocy łańcucha asekurujemy się. To nie jest lina, którą się wciągamy do góry. I jak ktoś jest na łańcuchu, należy go przepuścić. Jedna osoba na łańcuchu, nigdy nie wieszajcie się we dwie. To utrudnia i jest niebezpiecznie. Pamiętajcie, że korzystając z łańcuchów, zachowujmy górski survival i przepuszczajmy ludzi, którzy schodzą z góry. Znajdźmy sobie zawczasu jakąś taką półeczkę, platformę, na której możemy przystanąć, gdzie możemy się spokojnie wyminąć. Nie śpieszcie się, nie przepychajcie. To jest najniebezpieczniejsze. Grunt to zachować spokój i opanowanie. Uff, jeszcze 100 metrów i zdobędziemy Rysy. Krótka przerwa przed ostatecznym atakiem. Baza szósta. W dole widać przepięknie. A przyciemnię wam trochę. Czarny staw i morskie oko. I piękna panorama na pozostałe góry. A z tej strony, moi drodzy, już Słowacja. Wydaje się bardziej dzika. Teraz tylko tu, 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 tu i jesteśmy na szczycie Rys. Udało się zdobyć najwyższy szczyt Korony Gór Polski, czyli Rysy, 2499 metrów nad poziomem morza. Rysy mają 3 wierzchołki.
Wyższy jest tam, ale jest po słowackiej stronie. Po polskiej jest ten, na którym właśnie się znajduję. Jest tu troszkę miejsca, ale zazwyczaj w ładną pogodę zawsze jest tu tłok. Wszyscy prześcigają się, żeby zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Jest tu też taka skrzyneczka, gdzie możecie z notesem, gdzie możecie wpisać się, zostawić ślad po sobie. Ja ślad zostawiam na tym granicznym słupku tutaj. To jest znak QR. Jeśli tu wejdziecie, zeskanujecie znak, otrzymacie ode mnie drobny upominek, który dla Was specjalnie przygotowałem z okazji, że będziecie na najwyższym szczycie Korony Gór Polski. Ale jestem szczęśliwy. Było trudno, droga jest wymagająca. Jeśli ktoś z Was nie ma doświadczenia górskiego, myślę, że najpierw bym zaczął od niższych górek. Jeśli ktoś z Was nie ma kondycji albo ma lęk wysokości, może być ciężko, ale jest to do zrobienia. Mam nadzieję, że Wam się uda zebrać wszystkie szczyty. I no co? Dziękuję Wam, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Pozdrawiam Was i do zobaczenia na kolejnym szczycie. Niech to szlak.